Musisz to mi udowadniać.
Ja. Witajcie moi kochani w Try Not Laugh Challenge, w którym wystąpię z Jakubem. Dokładnie, dokładnie tak, moi drodzy.
Cześć.
Try Not Laugh Challenge polega na tym, że osoba zza kamery, która jest anonimowa, będzie puszczała śmieszne filmy, o których my nie mamy bladego pojęcia. A my, moi drodzy, będziemy mieli uszykowane dwie szklanki. Dwie szklanki, w których będziemy mieli wodę. I ogólnie challenge polega na tym, żeby się nie zaśmiać. Żeby było śmieszniej, to my tej wody będziemy mieli po całej, znaczy no dużo w naszej twarzy i będzie śmiesznie i chodzi o to, żeby po prostu nie opluć naszego rywala. To wtedy punkt dla nas. Kto się zaśmieje i wypuści wodę, oczywiście przegrywa. Dobra, w takim razie wiekopomna chwila i nalejmy sobie wodę.
Ci potrzymam twoją.
Pasruta.
Już kurwa się zaczyna, nie? Ja pierdolę, jeszcze się nie zaśmiałem, że jestem mokry.
W takim razie już tam gotowa, go, gotowa jest.
Zdrówko.
Nie weszłeś!
<laughs> już, już zjebała, czekaj.
Kurwa. Nie weszłeś, kurwa.
<laughs> Się będę śmiał. Do pełnego. Czekaj. Mm.
Nie weszłeś!
Punkt dla mnie! I kurwa zmiana ciuchów.
<laughs> Dobra. Musimy dłużej wytrzymać.
Niech włączy, co najpierw?
W sumie tak. Mm.
Nie weszłeś! Jestem hardcorem. Ale urwa! Ale to było dobre! Uciekaj, bo... Kurwa, chce mi skoczyć na tego, uciekaj!
Mm.
Fuck. Gotta move up. Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Zaraz wyklepiemy. Na pewno jest lepiej.
Nie. Nie ma. Ty to jeszcze trzymasz?
No.
Yeah. dwa zero. dwa zero.
Mhm.
Mm, właśnie uzupełnij płyny psie.
Mhm.
Mm, mm.
Tobie. Takiego błotnika już nie dostanę.
Polskich rodzin, bo tam są młodzież.
Ja to tak z zaskoczenia, tak sru, taka fala się idzie.
Super prysznic, kurwo!
Najlepszy.
Kurwa, dwa jeden.
Chłopaki, chłopaki, jest problem, ściana za wami.
Siema, Eniu. Dobry młody.
Siema, Eniu!
Chuj, kurwa.
Ej, to nie, nie, to nie wygląda dobrze, nie?
Co, wytrzeć? Dawaj, a nie.
Staraj się, staraj się prosto w niego, a nie do tyłu.
Kurwa,
Marudzisz, kurwa.
Poszła! Wszyscy wściekli! Krzychu, kateter teraz! Młody! Chodź, bo cię nie ugryzł! Młody! Chodź, bo cię ugryzie, chodź! Nie ginie.
O kurwa. Na lewe oko nie widzę.
Patrzcie, w ogóle masakra.
Kurwa, cały mokry jestem, debilu.
Przepraszam.
Z nim nie walczę.
Ej, posikałem się.
A co ja mam powiedzieć, kurwa?
Gówno.
Ej.
Hmm?
Powiedziałem, kurwa, krew się polej. Powiedziałem, kurwa, krew się polej. Krew się polej. Krew się, kurwa, polej.
A proszę powiedzieć, czego się pan śmieje najczęściej?
Jak miałem rozum, kurwa, ty sobie głupi ryj rozwalił. Kable, łapie, kurde. Ja
Kurwisyn. Kurwisyn. Ja.
Kurwa. Jest cztery, cztery, dwa?
Dwa.
Bo mi się wydaje.
Kurwa.
Jedziemy! Ej, my tu wjechać mieliśmy! Kurwa! Eee! Halina!
Janusz.
Jak się tam babkę zapina na wieży. A powąchał paluchy. Ja pierdolę. Gdzie? Na kierownicy masz N taki. Ty on dopierdalam! Wiem o co chodzi.
Chyba tam nic nie masz nawet.
Mm.
Jak... <laughs> Oszukujesz go, a to nic nie da.
Mam! Mówię, mam!
Jak ty jesteś głupi.
Zmieniasz rzecz. cztery dwa, easy jak jebanie.
cztery dwa, nie?
Tak. cztery dwa.
To gramy do pięciu, tak?
No.
Dobra, to do pięciu. No to może jeszcze wygram. Może jeszcze wygram, może comeback is real.
Tak?
A co?
Więcej niż jedno zwierzę to... Pomyślmy, pomyślmy, jakby cię tu wyciągnąć? O kurwa!
Spierdalać mi z drogi, skurwysyny! Nie widzicie, że pracuję?
No pierwsze to jak można prostytutkę zgwałcić, no. Słuchaj, synek, synek, jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy.
Polska o pasie, dobrze o klasie, dobrze zna się na joysticku.
Mm. Mm. Mm.
Musisz do mnie udowadniać.
Ja to muszę teraz pokazać. I patrzcie to. Ja co zrobił ty. Nie trzecie. No i rozwalił szklankę i teraz muszę mu dać kolejną.
Nowa szklanka. Nowa szklanka, nowa przygoda.
Jest y, cztery trzy.
Trzy dla mnie. Wygram.
cztery trzy.
Teraz kurwa się nie dam. Znaczy tej wody tak nie wylewaj z tego ryja tak kurwa randomowo.
cztery trzy. Dobra.
Te filmy takie sobie.
No właśnie.
Ale...
Ale dobra, jest przynajmniej śmieszne.
Ale to nie nasz pysk nadrabia. Yy.
<clears throat> No, się nabije.
Co powiedziałem?
Kupę sobie szczerze na spacerze. No.
Nie no, to niemożliwe.
Prosto w oko, ciulu.
W takim razie, moi drodzy, ostatecznym wynikiem pięć trzy dla Jakuba. Gratulacje. Świetnie, kończymy dzisiejszy challenge.
Łatwo.
<laughs> Wygrał. Zwycięzca jest tylko jeden. Brawa dla Jakuba, brawa.
Dziękuję.
Świetnie. Brawo, po prostu należą mu się.
On jest słaby ogólnie.
Po tym, co zrobił tutaj na tym, co wam za chwilę pokażę, to jest masakra. Ale jeżeli wam się spodobało, oczywiście zostawcie lajka i cokolwiek innego i pamiętajcie, że po wodzie się beka. Także co wam możemy powiedzieć?
Zdrówko.
Subskrybujcie, oczywiście odwiedzajcie Facebooki, takie rzeczy, ale wam teraz pokażę, jak to wszystko w ogóle wygląda. Patrzcie to. Patrzcie, co tu zrobił. Patrzcie, nie, pierdziuk. Rozwalony backstage i tak dalej, dobra. Ale to nic, żegnamy się z wami. Trzymajcie się.
Mówił Jakub i ŻiŻeJ. Do następnego.